Halo, halo, odbiór, witam was drodzy widzowie w kolejnym filmie na kanale, a dzisiaj jak widzicie za mną stoi supermoto, nie czy inne jak Bartka B G R. Uznał, że znudziło mu się już to moto i chce je gdzieś oddać, no to ja go w tym wyręczyłem i wziąłem <laughs> go do siebie i pojedziemy sobie dzisiaj na zlot do Dębowca. Ale pierwsze co, polecimy do mojej dziewczyny i zobaczymy jej reakcję na supermoto, bo ona nie wie, że przyjadę po nią takim supermociakiem. A ona robi reakcje fajne, także mam nadzieję, że i tym razem się nie zawiedzie. A więc na wstępie jeszcze pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, lajkować, komentować. No i co? Lecimy z odcinkiem i lecimy na zlot.
Cześć, słuchaj.
Witam.
Weźmiesz ją tak na chwilę, bo nie wiem, ja się na supermoto tak nie wiem, czy będę jeździł więcej.
Mogę wziąć, miejsca w garażu jeszcze trochę mam, to przyjaciele będzie miała, to niech sobie...
No to dobra. Ciepło będzie miała w garażu, ja tu teraz będę pitem chyba jeździł, to D R Z to niepotrzebna.
No, to ja sobie będę ją... No, to ja sobie będę ją użytkował, pewnie, jak ma stać i się marnować, pewnie dzięki, na pewno będzie w dobrych rękach. Co? Czego?
Nie.
Co? Kupiłem nowy, no D R Z.
Co kupiłeś?
Za ninja.
Jesteś głupi.
No dobrze. A <laughs> jak tu jedzie na wydechu pies, twoje reakcje zawsze są takie super, że
Jezu, ja... My do Dębowca będziemy tym jechać? A ninja?
będziemy codziennie tym jeździć. To jest nasze daily.
Ja nie chcę tym jechać. Jak na to wsiąść w ogóle?
Dobre, nie?
Strasznie niewygodne.
No bo to jest supermoto kitnik.
To mnie to nie interesuje.
Ale popatrz, to jest do czegoś innego. To jest do robienia ryżu, ryżu na mieście.
Tak.
A i ma fioletowy wydech. Popatrz.
I też będziemy tym wracać?
Nie, zostawimy i wrócimy na nogach.
Mm.
Nieposionym.
Pasiony, maj! Taki rozum jak matka.
Tą drogą jeszcze z Dębowca nie wyjeżdżałem. O. <laughs> A, to czekajcie szybko. Pozdrowienia dla króla! Dobry uczynek. To witam pana Bartka znowu.
Dasz, dasz się jeszcze raz przejechać?
Także ostatni raz sentymentalnie.
Tak, tak, ostatnio.
No to, no to mogę, no to jak chcesz, to bierz. W każdym razie fajny, wiem.
Fajny masz ten motor.
Know that I'm just going insane. I am a monster, there's some things that I might see. And when I do, I could never get no sleep. 'Cause I just need to get it, man, I need to be the thing that I just painted out, man, you will go see. See my vision, I be in it, I'ma kill it, I'ma take it all. Coming in, I'ma play it now, I'ma kill him dog, I'ma play the ball, cause I gotta go and get it, man, I really just need it. Tell these guys that they can beat it, I'ma get it, I'ma grab it, man, take it, never receive it, I'ma make it mine. I'm explosive like a mine, I've been working every time, yeah, I do it on the grind. I'ma shine, I'ma shine, yeah, every single day. I'ma kill this competition, cause I'm going so insane.
I co, jak się śmigało? Już mi możesz oddać z powrotem D R Z, jak się fajnie jeździło. Fajnie, że sobie przypomniałeś, jak się jeździ w ogóle, ale...
Kiedyś też od Bartka miałem D R Z, tylko...
Ale ona jest wysoka.
No, ale i tak jest obniżona chyba niż tamta moja stara.
To jak ty na Z. Widać, ja mam nogi. Mm.
Gonet! Ciebie to bym się tu nie spodziewał.